Miasto Puławy wspólnie z Zarządem Dróg Wojewódzkich w Lublinie realizują kolejną inwestycję. Chodzi o budowę nowych zatok autobusowych przy ruchliwych drogach na ulicy Lubelskiej oraz Piłsudskiego. Mieszkańcy wielokrotnie zwracali uwagę na konieczność powstania nowych zatok ze względu na zwiększenie bezpieczeństwa w tych miejscach. Inwestycja dotyczy dokładnie dwóch zatok na ulicy Lubelskiej na wysokości Urzędu Miasta oraz jednej zlokalizowanej przy ulicy Piłsudskiego, przed skrzyżowaniem z ulicą IV Pułku Piechoty Wojska Polskiego na wysokości przychodni weterynaryjnej. Prace w wymienionych miejscach już ruszyły. Dotychczasowy przystanek nieopodal hipermarketu Kaufland został nieco przesunięty w stronę ulicy Gościńczyk. Puławianie powinni również zwrócić uwagę na znaki, które pojawiły się w przestrzeni miejskiej. Informują one bowiem, w którym miejscu znajduje się obecnie przystanek na czas prowadzonych prac. W przypadku każdego z tych przedsięwzięć miasto Puławy pokrywa 50% kosztów inwestycji, a więc jeśli chodzi o budowę zatok na ulicy Lubelskiej, jest to kwota 141 tysięcy złotych, zaś do zatoki na ulicy Piłsudskiego ratusz dołoży kolejne 90 tysięcy złotych. Pozostałą część kwoty pokryje Zarząd Dróg Wojewódzkich w Lublinie.